Witam Państwa serdecznie i pragnę zaproponować uczestnictwo w kursie pod tytułem Lek dla Twojego głosu. Nazywam się Izabela Drobotowicz-Orkisz. Jestem aktorką z bez mała 40-letnim stażem, absolwentką Krakowskiej Szkoły Teatralnej. Pracowałam w teatrach Wybrzeże, Atelier, Biklajna. Od przeszło 20 lat prowadzę w Krakowie własny teatr Hagiograf imienia Świętej Teresy z Lisieux. Od 30 lat uczę i szkolę w zakresie pracy głosem, autoprezentacji, wystąpień publicznych, jednym słowem kultury żywego słowa. W kursie Lek dla Twojego głosu chciałabym Państwu przedstawić różnorakie problemy związane z pracą głosem. Głos dla wielu z Państwa jest zapewne głównym narzędziem pracy. Przeszkoliłam przez te lata wielu nauczycieli, biznesmenów, przedstawicieli handlowych, kleryków, urzędników nawet na stopniu ministerialnym, jednym słowem ludzi różnych zawodów i w różnym wieku, bo również młodzież, dzieci czy seniorów. Od 2007 roku uczę także na wyższych uczelniach krakowskich. Jestem związana z Uniwersytetem Papieskim Jana Pawła II. Będziemy się wspólnie, mam nadzieję, zastanawiać, skąd się bierze dobre mówienie. Czy ono polega tylko na ćwiczeniach? A może jest zależne nie tylko od naszego aparatu mowy, ciała, ale jednocześnie od naszej psychiki, od naszej umysłowości, od naszych wartości, hierarchii wartości, którą wyznajemy? To bardzo ciekawy i złożony problem. Będziemy mówić o zasadach polskiej wymowy, ale także o dykcji, o pracy oddechem, oczywiście o niwelowaniu stresu, o tym, jak ćwiczyć i jaką drogą dojść do tego, aby stać się mówcą słyszalnym i skutecznym. Bardzo ważnym tematem jest także higiena pracy głosem, tak rzadko podkreślana choćby na studiach dla nauczycieli. Mam takie swoje powiedzonko, że niestety wiele uczelni wypuszcza swoich absolwentów w tej dziedzinie jak żołnierzy bez karabinu na wojnę, czyli bez tej absolutnej podstawy, bez umiejętności właściwego posługiwania się tym narzędziem.
Chciałabym, żebyście Państwo nabyli tej umiejętności, abyście zrozumieli, że tak jak ja, aktorka, żyję już ze swego głosu prawie 40 lat, tak i Państwo musicie wiedzieć, czym mówicie, jaka jest budowa aparatu mowy, w jaki sposób macie się sobą opiekować, aby ten aparat wam też przez wiele lat służył i abyście mogli w ten sposób uprawiać skutecznie swój zawód. Mam nadzieję Państwa zaskoczyć i ucieszyć sposobami zaradzenia różnym bolączkom. Jedną z nich bez wątpienia jest szczękościsk. A czy wiecie Państwo, że stan waszego stawu żuchwowego ma ścisły związek ze stanem kręgosłupa, a nawet ze sposobem chodzenia? Chciałabym powiedzieć, że drugim filarem oprócz warsztatu aktorskiego, filarem mojej pracy jest logoterapia, czyli trzecia wiedeńska szkoła psychoterapii Viktora Frankla, której certyfikat posiadam. Poczucie własnej wartości, spójna tożsamość sprawia, że głos staje się silny, prawdziwy, właściwy danej osobie i coraz lepiej ją wyraża. A zatem do usłyszenia.